Jeszcze dziś na TVC od 17:00 Wojny magazynowe w Teksasie. Od 18:00 Celnicy. O 20:00 Australijscy poszukiwacze złota.
Brud i kamień zalega ci w pralce? Pokażę ci sztuczkę. Trochę octu.
Kwasek cytrynowy.
Wlej do bębna.
Aluminiowa kulka.
Do przegródki.
Słyszymy różne porady, jak dbać o naszą pralkę. Jednak to Calgon dzięki sile 4 w 1 jest idealnym rozwiązaniem. Sprawdźmy, co dzieje się w pralce, gdy używamy octu lub Calgonu. Z końcem cyklu ocet zwalczył jedynie małą ilość brudu, a Calgon zapobiegł mu nawet do 96%. Dodawaj Calgon do każdego prania. Kompleksowa ochrona Twojej pralki.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
Polacy są zdolni do rzeczy wybitnych. Wyszkolić najlepszą jednostkę specjalną na świecie? Tak jest. Zrobić bestsellerową grę komputerową? Wiadomo, a jak zabraliśmy się za oranżadę bez cukru, to wyszła nam wybitnie. Oranżada Helena zero cukru. Wybitna bez cukru.
Rodzinne spotkania to czas radości i pyszności, których nie możesz sobie odmawiać. Ale kiedy po ich zjedzeniu czujesz się ciężko, weź szybką kapsułkę Verdin Max. Tylko raz dziennie, by wesprzeć trawienie i metabolizm tłuszczów. Verdin Max. Wsparcie trawienia. Radość z jedzenia.
Poszukiwanie wiosennej świeżości zaszło za daleko? Jest prostszy sposób. Odkryj nową kolekcję zapachów Airwick, która rozkwitnie świeżością w Twoim domu. Wdech, wydech, Airwick.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Loteria Finish. Wygraj wkład własny na mieszkanie. Dowiedz się więcej na promocjafinish.pl.
Cilit Bank nie tylko na kamień.
Codzienne zabrudzenia nie poczekają tygodnia. A kamień nie wyjedzie na urlop. Życie nie czeka. Ja też nie muszę. Mam Cilit Bank, który usuwa 100% kamienia.
Nie mówiąc już o codziennych zabrudzeniach.
Z Cilit Bank nie potrzebuję innych środków.
Cilit Bank usuwa 100% kamienia i codzienne zabrudzenia.
Zaschniętego brudu za nic nie mogłam doczyścić bez szorowania. Aż odkryłam Cilit Bank, który z łatwością usuwa nawet zaschnięty od doby tłuszcz.
Cilit Bank usuwa 100% tłuszczu.
Zaproś słynne wędliny Pikok na wielkanocny stół. Bo przecież nie ma wielkanocnego śniadania bez prawdziwej szynki, wędzonej na olchowym i bukowym drewnie.
Ani bez białej kiełbasy z majerankiem i czosnkiem. Wędliny Pikok zapakowaliśmy tak, by zachować dla Ciebie ich wyjątkowy smak. A Ty spróbuj ich wszystkich. Wszystkie wędliny w plastrach Pikok od Krajana 20% taniej przy zakupie dwóch. Miksuj dowolnie. Pikok. Smak prawdziwych wędlin.
Brzydki zapach twojego prania może pochodzić z brudnej pralki. Bryza czyści niewidoczne zakamarki pralki, eliminując 100% brudu i przykry zapach. Bryza. Skuteczny sposób na czystą pralkę.
Czysta pralka, świeże pranie, to dla Bryzy jest zadanie.
Wojny magazynowe w Teksasie. Nowość w tygodniu. Od 17. Tylko na TVC. U nas wielkie, wielkie historie. Weekendowe pasmo o 20. Z najlepszymi dokumentami. W każdą sobotę i niedzielę o 20. Trzecia Rzesza. Powstanie. Już w sobotę o 20. Trzecia Rzesza. Upadek. Już w niedzielę o 20.
Złote czasy telewizji.
Złote czasy telewizji.
Ja pamiętam, wy nie wiem, ale staram się zrobić wszystko, byście Państwo przypomnieli sobie, jakie te czasy były piękne, cudowne, wspaniałe. Dlaczego? Bo byliśmy o 30 lat młodsi.
Tylko na Antena HD.
Zapraszam.
Złote czasy telewizji. Kultowe produkcje, kultowe cytaty w niedzielę o 12:10. Nowość tylko na Antena HD. Antena HD. Telewizja dostępna jest w całej Polsce.
Brud i kamień zalega ci w pralce? Pokażę ci sztuczkę. Trochę octu.
Kwasek cytrynowy.
Wlej do bębna.
Aluminiowa kulka.
Do przegródki.
Słyszymy różne porady, jak dbać o naszą pralkę. Jednak to Calgon dzięki sile 4 w 1 jest idealnym rozwiązaniem. Sprawdźmy, co dzieje się w pralce, gdy używamy octu lub Calgonu. Z końcem cyklu ocet usunął tylko trochę kamienia, tymczasem Calgon zapobiegł mu nawet do 95%. Dodawaj Calgon do każdego prania. Kompleksowa ochrona Twojej pralki.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przed świętami same dobre wiadomości. Koszyk 15 produktów wielkanocnych był tańszy w Lidlu, a droższy w Biedronce.
Rzeczywiście, paragony potwierdzają przewagę Lidla.
Ceny były niższe w Lidlu.
Za koszyk 15 przykładowych produktów na Wielkanoc dostępnych w Lidlu i Biedronce, w Lidlu zapłaciliśmy aż o 13 zł mniej.
O tyle taniej? Aż mam wypieki.
Bo koszyk 15 przykładowych produktów na Wielkanoc w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk Lidla.
Brzydki zapach twojego prania może pochodzić z brudnej pralki. Bryza czyści niewidoczne zakamarki pralki, eliminując 100% brudu i przykry zapach. Bryza. Skuteczny sposób na czystą pralkę.
Czysta pralka, świeże pranie, to dla Bryzy jest zadanie.
Poszukiwanie wiosennej świeżości zaszło za daleko? Jest prostszy sposób. Odkryj nową kolekcję zapachów Airwick, która rozkwitnie świeżością w Twoim domu. Wdech, wydech, Airwick.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania.
Loteria Finish. Wygraj wkład własny na mieszkanie. Dowiedz się więcej na promocjafinish.pl.
Cillit Bang nie tylko na kamień.
Codzienne zabrudzenia nie poczekają tygodnia. A kamień nie wyjedzie na urlop. Życie nie czeka? Ja też nie muszę. Mam Cillit Bang, który usuwa 100% kamienia.
Nie mówiąc już o codziennych zabrudzeniach.
Z Cillit Bang nie potrzebuję innych środków.
Cillit Bang usuwa 100% kamienia i codzienne zabrudzenia.
Zaschniętego brudu za nic nie mogłam doczyścić bez szorowania. Aż odkryłam Cillit Bang, który z łatwością usuwa nawet zaschnięty od doby tłuszcz.
Cillit Bang usuwa 100% tłuszczu.
Biorą! Nie biorą. A w Lidlu zawsze biorą.
Gdzie ta rybka, co mam na nią smak? Płyń do Lidla, wprost na rybny szlak.
Jak po ryby, to do Lidla. Dziki łosoś pacyficzny tusza 2,49 za 100 gramów. A z kuponem Lidl Plus łosoś norweski filet ze skórą XXL 49,90 za kilogram. Wszystkie łososie wędzone Nautica 100 gramów. Drugi tańszy produkt aż 50% taniej.
Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego.
Witamy po